Edukacja domowa to alternatywa dla szkoły. Polega na spełnianiu obowiązku szkolnego poza szkolną ławką. Ale jak to możliwe? Dziecko uczy się w domu lub w dowolnym innym miejscu. Korzysta z dowolnych materiałów. Uczy się jak chce, kiedy chce i gdzie chce. Jego wiedza sprawdzana jest na egzaminach klasyfikacyjnych. Uczeń musi zdać je z każdego przedmiotu. Na tej podstawie otrzymuje świadectwo i zdaje do kolejnej klasy. Egzaminy odbywają się raz w roku. W edukacji domowej dziecko nie musi chodzić do szkoły. Ciekawe, prawda? Powiem Ci więcej. Dziecko nie ma nad sobą nauczyciela, nie pisze kartkówek czy sprawdzianów. Nie ma też ocen cząstkowych ani uwag do dziennika. Zastanawiasz się pewnie, jak się uczy. W swoim tempie i z pasją. W Centrum Nauczania Domowego to proste. Uczeń ma dostęp do platformy internetowej. Cała wiedza z zakresu podstawy programowej jest zebrana w jednym miejscu. Uczeń ma dostęp do niej z dowolnego miejsca na świecie. Ile lat ma Twoje dziecko? Jeśli minimum sześć i nie więcej niż osiemnaście, to może wybrać edukację domową. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo niemal każde dziecko w Polsce może przyjść na ten tryb edukacji. Czy edukacja domowa jest zatem dla każdego? Dla każdego, kto ceni sobie indywidualny tryb nauki i wolność wyboru.